Młody Bóg, ten to na pewniaka płynie przez życie. Ale czy wie, że jego przyszła emerytura wystarczać mu będzie tylko do dziesiątego? To może pomyśli o Pru i emeryturze bez obaw?
Odpoczynek to momenty, kiedy atmosfera, małe gesty i praktyki oddalają mnie od zgiełku dnia i przybliżają do siebie. Być dla siebie codziennie. A moja. Tylko w Rossmannie, mojej drogerii.
Czujesz się ociężały?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Spójrz na swoją kuchnię jak na harmonijną przestrzeń stworzoną z myślą o tobie. Odkryj szósty zmysł i poczuj równowagę. Kiedy gotowanie staje się chwilą medytacji, zmywanie oczyszcza umysł, a idealna świeżość pozwala odetchnąć. Wybierz nową, inteligentną linię sprzętów do zabudowy Whirlpool, inspirowaną szóstym zmysłem.
Bo w Media Wielkie czyszczenie magazynów w Media Expert. Teraz gamingowe komputery stacjonarne, smartwatche, airfryery, lodówki, słuchawki bezprzewodowe w super niskich cenach.
Dobrze mu w każdym mundurze.
Nie gadać.
W niemieckim też jest wyjątkowo skuteczny.
Niestety, muszę ci jeszcze raz przyłożyć.
Stanisław Mikulski jako legendarny Hans Kloss.
Schowaj tę pukawkę, durniu, dopóki mam ochotę jeszcze z tobą rozmawiać.
W serialu Stawka większa niż życie.
J dwadzieścia trzy znowu nadaje.
W każdą niedzielę w Zoom T V.
K F C i Dragon Ball Z już tu jest! Nie przegap. Tylko teraz w K F C.
Młody Bóg, ten to na pewniaka płynie przez życie. Ale czy wie, że jego przyszła emerytura wystarczać mu będzie tylko do dziesiątego? To może pomyśli o Pru i emeryturze bez obaw?
Kup sobie lato dwadzieścia sześć. Niskie ceny i zaliczka pięć procent. To gwarancja udanych zakupów. T U I numer jeden w Polsce.
Ale promocje prosto z De Janeiro.
Teraz napój energetyczny Tiger za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch z Żabką i chipsy Lay's za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch sztuk. Żabka, uwolnij swój czas.
Jest na topie, jest uwielbiana, jedyna berlinka z szynki.
I wchodzę ja, cała na biało. Tada!
Zdradzisz swój sekret?
Szlachetne pochodzenie. Jestem z szynki.
Mmm, premium.
Numer jeden w Polsce, baby.
Są parówki i są berlinki z szynki.